Rząd luzuje obostrzenia, a przedsiębiorcy rozkładają ręce. Jak poinformował dziś minister zdrowia Adam Niedzielski, od poniedziałku zostaną otwarte galerie handlowe, zniknie godzina dla seniorów, a swoje podwoje otworzą galerie sztuki i muzea. Reszta zamrożonych branż, w tym na przykład hotele, restauracje, wyciągi narciarskie, siłownie czy kluby fitness, póki co pozostaną zamknięte do odwołania. Rząd decyzję tłumaczy między innymi złą sytuacją epidemiczną w innych krajach naszego kontynentu.
Mamy bardzo y, złe sygnały płynące z otoczenia międzynarodowego. Trudno jest przypuszczać, że Polska będzie taką zieloną wyspą na tle zachorowań w innych krajach Europy, bo tutaj też trzeba wspomnieć o trudnej sytuacji na Słowacji, Czechach, więc nieuwzględnienie tego elementu no, byłoby po prostu nieodpowiedzialne.
Jednak większość przedsiębiorców restrykcji ma już dość, a temat ich trudnej sytuacji podczas pandemii COVID dziewiętnaście wraca codziennie jak bumerang. Większość branż jest zamrożona i albo nie może funkcjonować wcale, albo funkcjonuje na pół gwizdka. Na otarcie łez wprowadzono niedawno nowelizację ustawy, dzięki której pomocną dłoń mogą wysunąć w kierunku przedsiębiorców samorządy. Dziś z takiej możliwości skorzystali radni w Bytomiu, przyjmując uchwałę, dzięki której właściciele restauracji, pubów czy klubów zostaną zwolnieni z opłaty koncesyjnej za alkohol.
Osoby, które wpłaciły już pierwszą ratę, a są takie, otrzymają jej zwrot, bo w myśl podjętej dzisiaj uchwały ta wpłata staje się bezzasadna i zostanie zwrócona na konto przedsiębiorcy.
Stany kont przedsiębiorców powinny też zwiększać przychody z powodu zniesienia godziny dla seniorów, która w ich opinii była jednym wielkim niewypałem i blokowała im możliwość normalnego zarobku. Jednak jak komentuje opozycja, to wszystko za mało i oskarża rząd o działanie na szkodę polskiej gospodarki.
Jedyne, co rząd ma dzisiaj do zaproponowania, to jest chaos. Przedsiębiorcy nie wiedzą, co czeka ich następnego dnia. Raz otwierane są przedsiębiorstwa, kolejnego dnia zamykane i praktycznie nieustannie rząd, wprowadzając chaos, wprowadza dezinformację i przedsiębiorcy pozostawieni są sami sobie.
Musimy dać ludziom żyć, musimy dać ludziom zarabiać. Ludzie muszą pracować. Nie mogą bankrutować z powodu lockdownu, z powodu decyzji państwa, natomiast wszystko w obostrzeniach, wszystko w reżimie sanitarnym.
Ale póki co do tego nie dojdzie. Do tematu luzowania obostrzeń w sferze działalności lokali gastronomicznych i pozostałych branż rząd ma wrócić dopiero w połowie lutego.
Fala niezadowolenia po publikacji wyroku. Wczoraj doszło do wstrzymanej na kilka miesięcy publikacji wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji eugenicznej. Tym samym usunięcie ciąży z powodu wad i uszkodzeń płodu oraz zagrożenia życia matki staje się w Polsce nielegalne.
Bałam się, że może się to stać, ale nie ukrywam, że miałam nadzieję, że duże protesty, które tak naprawdę były w ostatnim czasie, około sto pięćdziesiąt tysięcy osób w Warszawie, pokazały obecnej władzy, że, że nie jest to dobre i że jednak ludzie chcą czegoś innego.
Uważam, że obecna władza wykorzystuje temat kobiet do przysłaniania jakichś swoich niedociągnięć, które aktualnie mają miejsce. Czas opublikowania jest moim zdaniem absolutnie skandaliczny.
Protesty po publikacji orzeczenia Trybunału miały miejsce już wczoraj wieczorem, choć nie były tak liczne, jak można było przypuszczać. Mimo pandemii i mrozów kobiety i ci, którzy je popierają, nie mają zamiaru rezygnować ze swojego konstytucyjnego prawa do sprzeciwu. Jeśli chodzi o formę protestu, to panuje pełna dowolność.
Nasz strajk ma to do siebie, że tak naprawdę nie do końca ma lidera. E, niby e, O S K wydaje te konferencje, niemniej jednak oni nie nadają nam e, jasnych poleceń, co mamy robić. My mamy swoją dowolność i możemy się organizować w taki sposób, jak chcemy.
Policja największej liczby protestujących spodziewa się w Katowicach, gdzie już kilka miesięcy temu mieszkańcy pokazali, na czym może polegać prawdziwy paraliż miasta.
Jest zimno, więc nasze możliwości są trochę ograniczone czasowo, przez to, żebyśmy wszyscy się nie pochorowali, ale na pewno będziemy protestować. Będziemy, będziemy w miejscach, gdzie, gdzie są posłowie PiSu, będziemy im się przypominać i będziemy mówić, że tutaj jesteśmy i że nie odpuścimy, dopóki aborcja nie będzie w tym kraju zupełnie legalna, darmowa i bezpieczna.
Strajk kobiet deklaruje pomoc prawną lekarzom, którzy będą dokonywać nielegalnych w świetle prawa aborcji. Kompleksową pomoc mają otrzymać również kobiety, którym odmówi się wykonania zabiegu. Mowa między innymi o składaniu skarg do Trybunału Praw Człowieka.
Kolejny w ostatnim czasie wstrząs w kopalni Ruda Ruch Halemba. Dzisiaj o godzinie ósmej czterdzieści mocno poczuli go mieszkańcy Katowic i Rudy Śląskiej.
W ruchu Halemba doszło do wstrząsu wysokoenergetycznego jeden razy dziesięć do siódmej dżula. W wyniku tego wstrząsu jedna osoba została poszkodowana.
Jak mówią mieszkańcy, wstrząs był na tyle silny, że odczuwalny w różnych dzielnicach obu miast.
Bardzo mocny był. Wszystkie meble się ruszały, szklanki w kredensach, naczynia.
Jak podkreślają mieszkańcy Rudy Śląskiej, wstrząs w tym rejonie występuje bardzo często.
Praktycznie co drugi, trzeci dzień.
Niestety jeden górnik pracujący na ścianie został przewieziony do szpitala.
Górnik z urazem głowy, przytomny, został przewieziony do szpitala. Mamy nadzieję, że szybko wróci do zdrowia. Mamy nadzieję, że te obrażenia nie okażą się poważne.
Do wstrząsu doszło w okolicach ściany jeden C. Prace chwilowo zostały wstrzymane, a kopalnia po kilkuminutowym postoju wznowiła wydobycie.
Akcja charytatywna, która łączy w sobie pomoc najbardziej potrzebującym mieszkańcom Katowic oraz branży gastronomicznej, która nadal pozostaje zamknięta.
Cieszymy się, że mamy taką możliwość, że przygotujemy te posiłki dla tych potrzebujących, no i jednocześnie to jest dla nas pomóc.
Do akcji przyłączył się również Urząd Miasta Katowice i Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Jak podkreślają organizatorzy, jest to kontynuacja wiosennej edycji Trzymamy z medykami, kiedy wsparcie otrzymały szpitale.
Tym razem wspieramy naszych najemców, którzy prowadzą lokale gastronomiczne. Ale chcieliśmy zrobić coś więcej, coś, co pomoże także najbardziej potrzebującym mieszkańcom Katowic. Dlatego zakupione u naszych restauratorów posiłki trafią do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Transport z ciepłymi posiłkami trafił dzisiaj do czterdziestu podopiecznych Chrześcijańskiego Stowarzyszenia Dobroczynnego, czyli noclegowni dla bezdomnych.
Ta akcja nam spadła jak z nieba tak naprawdę, bo jest zima, jest ciężki czas, ciężko teraz z tym jedzeniem jest troszeczkę, bo wszystko pozamykane, sklepy pozamykane i naprawdę restauracje i centrum handlowe Trzy Stawy, no tak jak powiedziałem, spadło nam z nieba. Jest to cudowny, szczytny cel. Dostajemy i posiłki, i ciastka, i jakieś desery, więc naprawdę mieszkańcy są zachwyceni.
Akcja potrwa do dziewiątego lutego. Łącznie do placówek podległych Miejskiemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej trafi tysiąc posiłków. Z akcji skorzystają zarówno bezdomne matki z dziećmi, jak i młodzież przebywająca w schroniskach.
Mówili, że są na końcu kolejki, a jednak będą pierwsi. Rząd ogłosił, że od pierwszego lutego zostaną otwarte w ścisłym reżimie sanitarnym między innymi galerie i muzea. To dobra wiadomość dla artystów, których czas ekspozycji prac w różnych jednostkach kultury kończy się, a do teraz ich dzieła można było oglądać tylko online.
Fakt jest taki, że nam bardzo brakuje publiczności. Mamy też informacje zwrotne, że nasza publiczność również tęskni za takimi stacjonarnymi spotkaniami. Niemniej jednak odpowiedzią na tą tęsknotę jest cały cykl Muzeum przy Kawie, czyli spotkania z naszymi kuratorami, gdzie publiczność może dołączać właśnie na Zoomie.
I rozmawiać, jak i oglądać ekspozycje, które do zaprezentowania miało muzeum. Jak w przypadku sztuki konwencjonalnej taki model mógł się sprawdzać, tak przy okazji sztuki współczesnej pojawiały się schody.
Artyści wizualni, którym może się wydawać, że lepiej sobie poradzą, czy dobrze radzą sobie w przestrzeni wirtualnej, de facto potrzebują też galerii, potrzebują miejsca eksponowania swoich prac, bo nie wszystko można pokazać w internecie.
Na szczęście od poniedziałku zwiedzanie stacjonarne wystaw i muzealnych ekspozycji będzie już możliwe, choć wielu artystów zaznacza, że w kraju panuje niepokojący trend, który polega na tym, że kultura jest w pewien sposób ze społeczeństwa wypierana i niepotrzebnie marginalizowana.
Trzeba by rozmawiać o Edukacji, o, o, o jej braku bardziej, o nieprzyzwyczajeniu, o nietłumaczeniu ludziom, że sztuka nie jest czymś strasznym, tylko jest czymś absolutnie prostym. To jest jedna z najnaturalniejszych ludzkich czynności. Wystarczy przyglądnąć się temu, jak, jak do, do tworzenia podchodzą małe dzieci. To jest jedna z najnaturalniejszych rzeczy dla nich. Zabawa farbą, rysowanie, nie wiem, rzeźbienie, mazanie ścian.
Najnaturalniejszą, a jednak przez wielu niedocenianą. Od pierwszego lutego Old School Demons Wojciecha Kucharczyka będzie można zobaczyć na żywo w katowickim Rondzie Sztuki. Kolejne w siedzibie Katowice Miasto Ogrodów, a szczegółowe informacje o ekspozycjach Muzeum Śląskiego można znaleźć na oficjalnej stronie placówki.